Mina, powiedziałbym, zasadnicza. No. Ludzie, wiem, czego chcę.
Mm, oh. We could remember
Super, super.
swimming in December, hiding for the city lights in ninety-seven.
Chyba się odwróci.
No na pewno, proszę cię, chyba.
Sharing each other, and it was near than farther. Sand of lemon and those drips from your eyes. 'Cause we are the people that rule the world, a force within every boy and girl. All rejoicing in the world. Take me now, oh, take me now and tell me why. Why don't you love me? Tell me, baby, tell me why don't you love me? When I make me so damn easy to love, there's nothing not to need. But Do we were when nothing you gonna leave me?
No to teraz na całego, Marta.
I know I try. Say, are you gonna leave me now? Can you be believing now? I just, just can't do it well when nothing you gonna leave me. I know I try. Say, are you gonna leave me now?
No, faktycznie jest to własna interpretacja.
Tak.
Ale brzmi całkiem fajnie.
Baby, why don't you love me?
Ktoś tu też ma A D H D.
Yes!
Skoczyłam na bungee. Muzycznej bungee.
Szok, co? Totalnie, wow.
Urzekło mnie to, jak ty śpiewasz. Barwa twojego głosu. Niezwykle oryginalna i współczesna. Jeśli trafisz do mojej drużyny, oczywiście będziesz musiała śpiewać idealnie czysto, ale to chyba nie jest dla ciebie wielki problem.
Chyba nie. W łazience zawsze wychodzi dobrze.
Nie. Cudownie.
W łazience dużo rzeczy wychodzi dobrze.
Marek?
Ja nawet słyszałem modlitwy szamanów, wiesz, jakieś Indian, jakieś afrykańskie rzeczy w ogóle. To takie z różnych kontynentów. To są takie środki ekspresji, które jakby poza słowem odbywają się, wiesz, nieważne w jakim języku.
Dokładnie, że I nieważne, jaką piosenkę ci damy, prawdopodobnie każda będzie ubarwiona twoim charakterem.
Właśnie.
Ja słyszałam bardzo wiele głosów i bardzo wiele dźwięków w moim życiu i mnie jest bardzo trudno zachwycić, a tobie się udało. Zapraszam cię do współpracy.
No to co? To stworzymy jedną drużynę czteroosobową.
Nie da się niestety, musisz wybrać.
Wybieram Edytę.
Mam wrażenie, że Aha. spełniło się marzenie trenerki.